Jest takie powiedzenie, mówi się tak w pewnych środowiskach, że jak kobieta pięknieje w ciąży, to będzie tak, a jak w drugą stronę, ja nie byłam.
Miała dziewczynkę. A ty jak miałeś? <laughs>
A jak w drugą stronę, to chłopiec. Tylko pytanie, ile jest w tym prawdy, a ile rzeczywistości hormonalnej. Dzień dobry.
Z nami doktor Aneta Karwacka, specjalista ginekolog położnik.
Dzień dobry, Aneta Karwacka, bardzo miło.
Dzień dobry pani doktor. I Żaklina Ta Dinh, modelka, przyszła mama córeczki.
Dzień dobry, dzień dobry, bardzo mi miło.
Więc tak jakby się to sprawdziło, co powiedziałaś.
Tak jest. Córeczki.
Jak córeczka...
Ale właśnie chyba jest na odwrót.
A tak, jak
Też jestem przekonana.
Tak, że...
córeczka to odbiera urodę, tak, a
Tak.
Tak, zdecydowanie.
chłopak ci daje urodę. Tak, tak,
Ale
Takie jest
dokładnie.
tobie nikt niczego nie odebrał.
powiedzenie, ale
No właśnie zmyliła mnie ona.
A to dlatego ta pomyłka.
To bardzo dziękuję.
Ciebie też zmyliła.
Właśnie.
Pani doktor, skąd takie powiedzenie w ogóle?
Ile w tym prawdy?
właściwie nie ma w tym żadnej prawdy.
Żadnej. Rozumiem.
W związku z tym jest to jeden z zabobonów, który istnieje w ciąży.
Mhm.
Wygląd jakby ciężarnej nie zależy zupełnie od płci dziecka, natomiast zależy, bardzo dużo zależy od trybu, od masy, jakby, w której zaszła w ciążę w trakcie, czyli w której zaszła w ciążę, od przyrostu masy ciała w ciąży, od aktywności fizycznej, no od prawidłowej suplementacji.
Mhm.
Także to są jakby czynniki wpływające na wygląd ciężarnej w ciąży. Czyli ciężarne, które będą miały za duży przyrost masy ciała, nie uprawiają żadnej aktywności fizycznej, no, albo też no, mają cechę jakby androgenizacji i przed ciążą, ale też i trybem życia sprzyjają temu, że ta androgenizacja się nasila w ciąży, no będą wyglądały gorzej, ale to nie ma nic wspólnego z hormonami wydzielanymi przez łożysko.
Ale to muszę się nie zgodzić w sensie praktycznym, dlatego że często moje koleżanki, które wcale tak już, bo teraz już kobiety coraz mniej przybywają na wadze, to coś to jest takiego, że zmieniają się rysy twarzy.
Mhm.
Nie u wszystkich kobiet.
Ale to jest w ogóle niezależne,
Mhm.
Mhm.
dlatego że łożysko zaczyna produkować hormony, czyli hormony somatotropowe. To są hormony, które zawiadują wydzielaniem hormonów wzrostu i insulinopodobnego czynnika wzrostu i to wpływa na obrzęk tkanek miękkich twarzy.
Mhm.
Szczególnie jest to nasilone w ostatnim trymestrze ciąży.
Dokładnie.
W związku z tym usta się powiększają, nos się powiększa, broda się powiększa, powiększają się też i ręce i nogi, ale to nie jest związane akurat z trybem życia.
Mhm.
Pani doktor, jeszcze tylko jedno pytanie mam. Skąd się tak...
Niektórym paniom to będzie służyć, prawda, powiększenie ust, a
Mhm.
No właśnie chciałam powiedzieć, że nie
A,
niektórym będzie to oczywiście,
trzeba już powiększać.
to jest ten cały sekret.
jakby to powiedzieć, w zależności od typu urody.
Ale numer buta mi na przykład się powiększył po ciążach i został. Miałam 39, mam 40 teraz.
A może tak być, dlatego że hormon wzrostu
Mhm.
Co ty opowiadasz?
niestety, no hormon wzrostu może tak być.
Wiele kobiet tak ma.
Oczywiście u większości pani te stopy wrócą, jakby to powiedzieć, do stanu wyjściowego sprzed ciąży, ale u niektórych rzeczywiście zostanie to pół numeru <laughs> większe. Tak może być,
Żaklina,
Mi troszeczkę
tak samo jak
przepraszam bardzo.
też opuchły.
i głos się może zmienić, bo to też jest...
Odruchowo spojrzałem na twoje stopy. Masz pięknie pomalowane paznokcie, kolor jest cudowny.
Moje stopy. A dziękuję.
A powiedz mi,
Ale trochę też spuchły, faktycznie, tak jest.
jak ty odczuwasz tę burzę hormonalną?
Bo ty jesteś 7,5 miesiąca teraz.
7,5.
Pół. Mhm.
Jestem dzisiaj 7,5 już mam.
Czyli trzeci trymestr.
Tak, trzeci trymestr. I ogólnie nie miałam jakichś tam super zawirowań hormonalnych, nie miałam jakichś, nie wiem, napadów złości albo jakichś, nie wiem, wybuchów gorąca albo czegoś takiego, no wiecie, o czym się mówi.
Mhm.
Mhm.
Albo takich właśnie napadów, jak na przykład, nie wiem, korniszon jeść z nutellą, czy coś w tym stylu, dokładnie.
Bitą śmietaną.
No to nie miałam czegoś takiego. Jedyną zachcianką, jaką miałam, to było awokado, więc w sumie chyba nawet spoko.
To nie najgorzej.
Nie najgorzej, dokładnie.
Mam taką codziennie?
<laughs> Ale tak naprawdę nie miałam też do czynienia z wymiotami, z żadnymi takimi. Jedyne co, to tak jak już rozmawiałyśmy tam na make-upie, jak byłyśmy, to miałam zgagę.
Mhm.
Mhm.
I w nocy właśnie budziłam się po prostu. Ja nigdy nie miałam wcześniej zgagi, więc nie wiedziałam, co to jest.
Mhm.
Mówię, o co chodzi? Mówię, tak się nażarłam, że nie wiem. No wiecie co, to pierwsza moja ciąża, ja mówię, co to jest? I <laughs> nie wiedziałam, a później dopiero po jakimś, nie wiem, piątym, szóstym razie mówię, to chyba musi być zgaga, bo tutaj tak pali. Tak
Aha,
Aha.
ludzie mówią, że jak mają zgagę, to się tutaj tak pali.
aha.
No i właśnie tak było.
Ale pani doktor, to za wszystko są hormony odpowiedzialne? Za te zgagi, za puchnięcia,
Tak.
Za te śledzie z bitą śmietaną.
za te śledzie.
Tak.
Tak?
Tak.
Naprawdę?
Ja piłam miętę ze słoiczka prawie po prostu,
Tak. Tak, no
O!
bo tak mi było niedobrze.
zaburzenia jednak, jakby zaburzenia łaknienia w pierwszym trymestrze ciąży są bardzo typowe, związane są z wysokim poziomem hormonu ciążowego, czyli HCG. Te puchnięcia są związane i z HCG, i z progesteronem, i też z estrogenami, które prowadzą do zatrzymania wody.
Mhm.
Zgaga ma, jakby to powiedzieć, związana jest no nie tylko z rosnącą macicą, która uciska na żołądek i w związku z tym no, pacjentki przede wszystkim nie mogą jeść, pić razem, nie wszystko na raz, muszą mieć małe objętości tych posiłków, ale również zgaga niestety będzie bardziej nasilona u pacjentek z dietą wysokocukrową, czyli jakby z produktami diety, które będą fermentować i dłużej się rozkładać w żołądku.
Mhm. Mhm.
To może to jest to właśnie.
Może to no.
W związku z tym, no ale jest to dosyć nagminny niestety problem ciężarnych, no ale do tego służą, mamy leki, mamy takie sposoby domowe jak siemię lniane, natomiast no, które na początku może pomogą, ale rzeczywiście leki
Te duże posiłki.
Mhm.
mamy dosyć skuteczne i dopuszczalne do ciąży, więc nie trzeba się aż tak męczyć.
A czy na te przyszłe zmiany, jeśli planujemy właśnie ciążę, można się jakoś przygotować?
Na te przyszłe zmiany, które planuję ciążę, <laughs> nie, wydaje, to znaczy można oczywiście poczytać na ten temat, jakby przystosować się do tego, że będą takie zmiany.
Mentalnie. Mentalnie można. <laughs>
Można, natomiast
Ale to skąd się biorą takie różnice, że na przykład, no nie wiem, ja w pierwszej ciąży się czułam inaczej niż w drugiej ciąży. Spuchłam w drugiej ciąży z córką bardziej niż z synem.
bardziej. To wynika z rozciągnięcia. Przede wszystkim no, w pierwszej ciąży mamy ten fenomen, że tak naprawdę jeżeli mamy prawidłową masę ciała, to mniej więcej do 24, 6 tygodnia tak naprawdę mało kto zauważy, że jesteśmy w tej ciąży.
Mhm. Mhm.
Ten brzuch może wieczorami, my go widzimy, mąż go widzi, ale tak naprawdę koleżanki w pracy niewiele, może biust nam się powiększył. Natomiast to jest fenomen. Natomiast w kolejnych już ciążach, czy Drugiej czy kolejnej, no niestety wszystko jest dużo bardziej rozciągnięte.
Mhm.
Już od 12 tygodnia będziemy zmuszone zmienić garderobę.
Brzuch jest większy. Mhm. Tak, to prawda. Mhm.
Także wszystko jest dużo, mamy uczucie dużo, czyli dużo bardziej odczuwamy uczucie ciężkości w pochwie, kłuci, czyli to jest bardzo typowe.
Mhm.
Także
Uprawianie sportu w ciąży?
jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Oczywiście. Co najmniej
A ile...
Żaklina?
150 godzin.
Żaklina kręci głową, że nie.
Ja nie, dlatego że ja zawsze byłam oczywiście za sportem, ale dlatego, że ja miałam przez pierwsze 3,5 miesiąca zagrożoną ciążę i absolutnie nie mogłam żadnego sportu, ani prowadzić auta, ani tak dalej.
Aha, okej.
Po prostu leżałam i dbałam o siebie. No i po prostu tak już mi później zostało, że jakoś mam tak teraz w głowie, że mówię, że na spokojnie, na spokojnie, nie biegnę, nic nie ten i tak po prostu, wiecie, w środku uważam.
A pracujesz dalej jako modelka, w sensie robisz sesję na przykład dla kobiet w ciąży, tak?
Tak, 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 tak. No, dlatego ja, oczywiście w ciągu dnia mam dużo też właśnie rzeczy do zrobienia, więc to traktuję jako taki, że wyszłam z domu, że trening i jakby nie, bo wcześniej robiłam boks tajski, więc to chyba nie jest zbytnio na ciążę.
Mhm. Aktywności.
<laughs>
Nie, może nie, ale coś innego
Nie.
Przepraszam, co?
można by było włączyć.
Tajski boks.
A, tajski boks.
Tajski boks.
Tak, Muay Thai. No i więc no to niezbyt w ciąży, prawda?
Kobiety się o wagę nie pyta, ale myślę, że akurat o ciążę to może można zapytać, czy dużo przybyło ci kilo.
Mhm, tak.
Nie, czy w trakcie
Przybyło mi...
Ale
ciąży, bo
Nie, ale nie ma problemu,
nie tłumacz mi, ja tylko spojrzałem na ciebie.
ja 15 kilo przytyłam w pierwszej, a w drugiej...
ale nie ma problemu. <laughs> To nie jest tajemnica, to nie jest tajemnica. Przybyło mi plus 21 kg, jest tego dużo, jest tego dużo. Owszem, wcześniej miałam niedowagę, więc jakby to się teraz...
Mhm.
Nie, absolutnie, nie chcę powiedzieć, że się wyrównało, <laughs> bo, ale po prostu no, jest tego troszeczkę, no. I pociąg... <laughs>
Mina pani doktor jest fenomenalna.
Pani doktor.
<laughs>
Tu nic nie trzeba mówić.
Widocznie dziecko potrzebowało tego sprzyjającego środowiska.
21 kilo to jest dużo, pani
Mogę
Było
doktor?
tylko powiedzieć, że dobrze się z tym
niedożywienie.
Przepraszam,
czuję?
Tak,
Tak,
Mogę tylko to powiedzieć?
tak.
tak, jasne, jasne, jasne.
Dokładnie, okej. Dobrze się z tym czuję.
Zresztą mówiłaś, że mama też, prawda?
Moja mama też 23 kilo ze mną w ciąży i od razu po ciąży schudła, także ja uważam, że to nie jest
Moja mama 30 na przykład. Dawniej
ale
jakaś tragedia.
kobiety dużo więcej.
to są inne czasy. To są inne czasy, gdzie było jedz za dwoje, a dzisiaj jest zupełnie co innego.
Ale że szczęśliwych kobiet. <laughs>
Dzisiaj wiemy o tym, że nieprawidłowy przyrost masy ciała no niestety nie jest pożądany.
A jaki to jest nieprawidłowy?
Nieprawidłowy, no uważa się, no do niedawna uważaliśmy, że do 14 kilo przy prawidłowej masie ciała.
Aha.
No, ostatnio się bąka na kongresach, że może 11. I tyle. Natomiast nadmierny przyrost masy ciała, no niestety może mieć niekorzystny wpływ na metabolizm dziecka później w okresie dojrzałym, czyli zwiększa ryzyko chorób układu krążenia i cukrzycy i otyłości. I to jest ta nasza plaga, którą dzisiaj zbieramy.
Czy to jest, u ciebie jest idealnie, no bo było niedożywienie, w związku z tym to jest to plus kilo, czyli to jest no.
Natomiast brak ćwiczeń fizycznych, wiemy o tym, że utrudnia
Tak. Ja tak uważam.
Mhm.
utrzymanie prawidłowej masy ciała i zdecydowanie może utrudniać również przebieg porodu. W związku z tym ja tutaj sugerowałabym rozpoczęcie może małej ilości, chociażby stopniowo wdrożenie ćwiczeń do zakończenia ciąży, łącznie z ćwiczeniami mięśni Kegla, które najlepiej robić codziennie.
Mhm.
Także jak długo nie ćwiczyłam, to Proponuję no przynajmniej zacząć od 5 minut dziennie delikatnych ćwiczeń typu jogi, stretching, bo to naprawdę pomoże. Kręgosłup będzie mniej bolał, więzadła będą lepiej rozciągnięte. Naprawdę warto.
My dzisiaj drążek ćwiczymy, ale myślę, że drążek to nie byłby <laughs> dobry.
Na pewno pod kontrolą fizjoterapeuty. I tak sobie dojść na przykład do 150 minut tygodniowo, czyli przynajmniej te 30 minut dziennie, no przynajmniej ten yoga, stretching, trochę wzmacniających rzeczy, trochę wzmocnić te pośladki, dół brzucha, wzmocnić
Ja jestem zafascynowany tą rozmową.
To mocne, ja mogę.
kręgosłup, który już jest bardzo obciążony.
No i chodzić, chodzić.
Naprawdę ramiona przestaną
Chodzę cały czas, nie leżę
Właśnie, dobrze,
boleć, lędźwia
spokojnie.
dobrze.
przestaną boleć, będę lepiej sypiać. No naprawdę pod każdym względem jest to bardzo zalecane i dzisiaj ta kolejny zabobon, będę leżeć i pachnieć w ciąży i będę jadła za dwoje, no to jest już, jakby to powiedzieć, bardzo przeterminowany.
Tak.
Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Bardzo dziękujemy.